Strategia rozwoju miasta Włocławka na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego przewiduje ścisłą współpracę między władzami miasta i powiatu, aby wspólnie realizować projekty, które przynosiłyby korzyści obu partnerom. Planowane są działania mające na celu rozwój turystyki w oparciu o Zalew Wiślany i Wisłę, poprawę komunikacji gmin wokół Włocławka czy zmiany w edukacji zawodowej.
W oparciu o Państwową Wyższą Szkołę Zawodową, która ma zawodowo w tytule, ale kształci humanistów, a wspólnie chcemy i pan starosta, i ja, i przede wszystkim władze uczelni, aby uczy, żeby kształciła przyszłych studentów na kierunkach politechnicznych.
Poprzez podnoszenie kwalifikacji zawodowych miałaby się zmniejszyć stopa bezrobocia w mieście.
Jest ważne, żebyśmy się nawzajem uzupełniali i żeby powstawały miejsca pracy. Uważam, że w tym terenie, ja mówię w tej chwili o powiecie włocławskim, gdzie jest to około dwadzieścia siedem do trzydziestu procent bezrobocia, nie ma waż-, ważniejszego tematu.
W planach strategii nie zabrakło także punktów dotyczących gospodarki.
Chcemy, żeby ten typowo powiat rolniczy jeszcze zwiększał swoje zasoby i tu mamy w tej chwili najważniejszym problemem w tym temacie to jest sprawa ilości wody w okresie wegetacji. Trzeba uczynić wszystko, żeby w swojej strategii zabezpieczyć zbiorniki retencyjne.
Natalia Chylińska, Telewizja Kujawy.
Obywatelki i obywatele, zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią.
trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku komunistyczny reżim P R L u wprowadził stan wojenny. Nieprawdopodobne nabrało rzeczywistego wymiaru. trzydzieści jeden lat temu czołgi na ulicach polskich miast wywołały w wymęczonym gospodarczym i politycznym kryzysem społeczeństwie prawdziwy szok. Osoby zagrażające totalitarnej władzy trafiły do ośrodków odosobnienia. Polała się krew, zginęli ludzie.
trzynastego grudnia trzydzieści jeden lat temu w Polsce wprowadzono stan wojenny wbrew zdecydowanej większości społeczeństwa i dzisiaj historycy to potwierdzają. Nie było żadnej przesłanki ani żadnej konieczności, by ten stan wojenny wprowadzać. Nie groziła nam interwencja sowiecka, więc ten stan wojenny generał Jaruzelski wprowadził po to, by uratować stołki dla siebie i dla swojej czerwonej elity.
Włocławek, podobnie jak dziesiątki i setki innych miast, został podporządkowany rygorom wprowadzonym przez stan wojenny. Patrole na ulicach, godzina milicyjna, blokady połączeń telefonicznych i wiele innych obostrzeń sprawiły, że życie w tamtej rzeczywistości stało się jeszcze trudniejsze.
Generalnie w naszych zasobach Muzeum Historii Włocławka znajdują się Dokumenty różnego rodzaju, przede wszystkim druki ulotne, afisze, plakaty. Są to <clears throat> obiekty, które może nie bezpośrednio dotykają trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, ale mają swój początek gdzieś w roku osiemdziesiątym, a więc dokumentują niejako całą działalność pierwszej Solidarności, a więc są to afisze nawołujące do strajków, pogotowia strajkowego, czy też komentujące bieżącą sytuację polityczną w kraju.
Stan wojenny zaskoczył opozycję, ale nie na długo. Strajki, działalność podziemnych mediów czy bierny opór większości społeczeństwa udowodnił, że władza posunęła się zdecydowanie za daleko. Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, ukonstytuowana tamtej grudniowej nocy, zwana pogardliwie Wroną, symbolizowała zdradę narodową.
Ja byłem młodym człowiekiem w tym czasie, ale mieszkam akurat w tej dzielnicy, gdzie przewożono internowanych. Widziałem te samochody krążące od wczesnych godzin rannych. W niedzielę był wtedy olbrzymi mróz. Myślę, że w tamtym czasie wielu ludziom złamano kręgosłupy, wielu ludzi po prostu przestało wierzyć, że można cokolwiek zmienić.
Stan wojenny po roku zawieszono. Całkowicie zniesiono zaś w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Do dzisiaj nie ustaje dyskusja na temat tego jakże ważnego wydarzenia historycznego w dziejach najnowszych Polski. Czy generał Jaruzelski jest zdrajcą czy narodowym bohaterem? Jak bardzo realna była groźba interwencji wojsk Układu Warszawskiego z radzieckimi na czele? Argumentów obu stronom nie brakuje. Jedno wiadomo na pewno. O trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku pamiętać należy. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.
Od kwietnia bieżącego roku ruch na ulicy Stodulnej jest zamknięty ze względu na niebezpieczeństwo zawalenia się kamienicy. Za właścicielem budynku wysłano list gończy.
Sprawdziłem, przeciwko tak Robertowi W. nadal jest zawieszona, czyli nie został jeszcze zatrzymany na listę.
Jeszcze niedawno nic nie wskazywało na to, że ruch zostanie tam otwarty. Okazuje się jednak, że Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego znalazł pieniądze na częściową rozbiórkę budynku przy ulicy Stodulnej osiemdziesiąt. Działania te pozwoliłyby na otwarcie ruchu kołowego i pieszego na tym odcinku. Próbowaliśmy skontaktować się z Powiatowym Inspektorem Nadzoru Budowlanego Cezarym Tumińskim, lecz odmówił udzielenia informacji na ten temat przed kamerą. W wyniku odmowy skontaktowaliśmy się z Kujawsko-Pomorskim Inspektorem Nadzoru Budowlanego Zbigniewem Sulikiem. Mhm.
Porozmawiam z panem Tomińskim, musi odpowiedzieć państwu.
Przy kolejnej próbie kontaktu z panem Cezarym Tumińskim usłyszeliśmy:
Nie, no dzisiaj mnie nie będzie, nie mam czasu, przepraszam bardzo.
Niestety nie udało nam się dowiedzieć, kiedy prace rozbiórkowe się rozpoczną oraz, co najważniejsze, kiedy dokładnie ruch na Stodulnej zostanie przywrócony. Natalia Chlińska, Telewizja Kujawy.
Dzieciństwo to pierwszy okres życia człowieka kojarzony z beztroską, zabawą i nauką podstawowych czynności. O dziecku i dzieciństwie we współczesnym świecie dyskutowano podczas dzisiejszej konferencji zorganizowanej przez Studenckie Koło Naukowe Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej we Włocławku.
Temat wybrałyśmy, długo się nad nim zastanawiałyśmy. Wybrałyśmy go przede wszystkim dlatego, że uważamy, że dziecko w współczesnym świecie jest nękane bardzo wieloma elementami. Kultura, media, które praktycznie dziecko zakleszczają w pewnego rodzaju świecie. My chcieliśmy po prostu przedstawić dziecko takie, jakie jest teraz, jakie było kiedyś, porównać ten czas.
Rozwój dziecka i jego zagrożenia, dziecko i kultura i wreszcie dziecko i media to bloki tematyczne, które prezentowali prelegenci zaproszeni z dziesięciu ośrodków naukowych.
Mimo tego, że mamy do czynienia z prawdziwą rewolucją, czy to pod względem praw, jakie nadano obecnie dzieciom, czy to pod względem i dbałości o ich rozwój, o rzecz tak prozaiczną dziś by się wydawało jak higiena, to z drugiej strony mamy problem ustanowienia dziecka jako odbiorcy różnych dóbr, jako konsumenta przede wszystkim, jako tak zwany target.
Nie zabrakło rozmów o przemocy wobec dzieci, złych nawykach żywieniowych, a także roli i znaczeniu współpracy między dziećmi a pedagogami.
Dla tych młodych dziewczyn, bo to dziewczyny tworzą koło, nie mamy wśród, w swoim składzie żadnego <laughs> pana niestety, a szkoda. W każdym bądź razie to, co jest charakterystyczne i to, co rzeczywiście widzę poza innymi oczywiście talentami i tak dalej, to taką wrażliwość, wrażliwość pedagogiczną. One są bardzo na to wyczulone. Zresztą takie działania, które one chcą podejmować i to, co zgłaszają, te inicjatywy, które zgłaszają, to rzeczywiście wiążą się, z, są jakby odbiciem ich, ich wrażliwości pedagogicznej.
W trakcie konferencji wielokrotnie podkreślano, że najwięcej o dziecku można dowiedzieć się z wykonanych przez nie rysunków i obrazków. Wszelkie kształty i kolory stanowią bowiem o prawidłowym rozwoju lub jego ewentualnych zaburzeniach. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy. Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna wraz ze Stowarzyszeniem Projekt Włocławek oraz Centrum Doskonalenia Edukacji zorganizowały dzisiaj podsumowanie Roku Korczakowskiego, połączone z finałem konkursu plastycznego Namaluj swoje marzenia i wyślij do Janusza Korczaka, na który wpłynęło dziewięćset pięćdziesiąt prac.
To świadczy, że ta inicjatywa podjęta przez naszą uczelnię spotkała się z takim dużym odzewem wśród uczniów, ale również i, i nie zapominajmy, wśród nauczycieli i pedagogów szkolnych. To jest właśnie ich zasługa, że mobilizują młodzież i dzieci przede wszystkim do Tego, o czym my mówimy w tym całym roku korczakowskim.
Warto przypomnieć, że Janusz Korczak to wybitny pedagog, twórca pajdocentryzmu, przyznającego dziecku centralną pozycję w procesach edukacji i traktujący wychowanie jedynie jako opiekę nad samorzutnym rozwojem dziecka.
Mam nadzieję, że mm, otwarta sala poświęcona Januszowi Korczakowi w murach naszej uczelni będzie odwiedzana przez Was przy każdej okazji, niezwiązana tylko z, z rokiem korczakowskim. My ze swej strony jako uczelnia staramy się zgromadzić jak najwięcej pamiątek, które dotyczą życia Korczaka i tych idei, o które on tak walczył i zginął.
W programie znalazły się prezentacje artystyczne uczniów szkół podstawowych i podopiecznych organizacji pozarządowych. Nie zabrakło także debaty z dziećmi o ich prawach. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.